No kochani, mam nadzieję, że wam się wycieczka podobała. Ja już będę stąd znikał. Zrobiło się strasznie późno w ogóle te latanie tym dronem i wszystko. To jest, kurczę, strasznie pochłaniający czas. A w ogóle to jest tutaj kozacko. Fajnie. I cieszę się, że przyjechałem, bo troszeczkę miałem wątpliwości, bo mówię, taka pogoda niepewna. Ale cieszę się, że tu przyjechałem i zobaczyłem to miejsce. Jest to naprawdę świetna sprawa. Uwielbiam takie właśnie rzeczy. Nie tylko ja, mam nadzieję, że też wam coś tam zaszczepiłem po troszeczku w międzyczasie. Tym motocyklem, tenerką, to takie miejsca to jeszcze dodatkowo, tak jak tym kładem, jeszcze dodatkowa taka atrakcja. Ja stąd już będę leciał na bazę, chyba na skróty, ale jeszcze nie wiem, spróbuję trochę tego, co wyrysowałem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak będzie się robić już późno, długo i w ogóle, no to wracam na asfalt i po prostu gonię na bazę. Czy coś nagramy po drodze? Zobaczymy. Pozostańcie do końca filmu. Będzie wiadomo. Z tego wszystkiego nic nie jadłem, kurczę, to cały czas szybko, szybko. Ja nie wiem. Cały dzień normalnie ja... Szybko, szybko. Najlepsze w terenie. Kiełbasa, knopersiki i kawa, która niestety już mi się skończyła. Ale było fajnie. <laughs> Zjem i ruszam. I ruszam na chatę. Bo się zrobiło strasznie późno, ale chociaż pogoda jest dobra. I to jest duży plus.
Wiecie co? Czas jechać, mam nadzieję, że wam się podobało, ale kurczę, tak patrzę na zegarek, jest godzina 16. Kurde. Czary jakieś normalnie. Ten czas zleciał, zrobiłem 80 km, przyjechałem, chwilę pokręciłem dronem i po prostu czas zleciał jak wściekły. No nic, jedziemy powoli już na bazę. Zobaczymy, jak to będzie szło. Mam wyznaczoną jakąś trasę, ale jeśli będzie się dłużyć albo będzie za trudno, to wyskoczę po prostu w asfalt. Piękna sprawa w ogóle, kurczę, tutaj sobie posiedzieć. W zasadzie nawet na spokojnie nie zjadłem za specjalnie, żeby sobie tutaj podelektować się spokojem. A to kręcenie tym dronem i w ogóle kręcenie materiału to kurczę strasznie pochłania czas i zaangażowania dużo trzeba do tego, żeby to nagrać wszystko. Ale mam nadzieję, że wam się podoba, że te materiały oglądacie, lajkujecie, przesyłacie i że wam się po prostu podoba, bo mi nawet kręcenie tych materiałów robi wiele frajdy, wiele przyjemności mam z tego, więc mam nadzieję, że i wy też. Oprócz tego sobie pojeżdżę motocyklem. <laughs> Fajne miejsce. A to podstawa, kurczę, motocyklem, kładem, no frajda jest po prostu. Trzeba coś robić, żeby nie zwariować, nie? Kurde. Wam też polecam. Jak macie, zastanawiacie się, nie jesteście motocyklistami, w sensie ci, którzy teraz oglądacie albo oglądaliście moje odcinki, to naprawdę warto być motocyklistą. Warto mieć zajawkę, taką czy inną, czy kładową, czy motocyklową, czy offroadową, czy wyścigową, czy jakąś, to jest naprawdę frajda. Tym razem się przeniosłem troszeczkę w turystę, takie zwiedzanie offroadowe, no z racji tego, że nie mam swojego motocykla, mam tenerkę 700 dostępną, więc po prostu wykorzystamy walory tego właśnie motocykla i póki jest okazja, no póki jest okazja, trzeba spróbować i zobaczyć, co z tego motocykla można pozwiedzać. A można, jak widzicie, wydaje mi się chyba bardzo, bardzo, bardzo wiele. No dobra, teraz lecimy na bazę, więc zapraszam Was, możecie pooglądać ujęcie z GoPro. Leci? Leci. <laughs> Zatrzymałem się jeszcze na chwilkę. A co tam? Patrzcie, jaka miejscówka, jaki krzyż, kurczę. W ogóle przyjechałem stamtąd. Tam polna droga, tu polna droga, tu jakiś pobieżny asfalt. Ale tutaj taka fajna kapliczka i widać, że stara. No ciekawe miejsce po prostu. Święty Hubert. Nieźle. Ładnie. Kurczę, naprawdę ta tenerka to mnie przewiezie po takich miejscach, w jakich jeszcze nie byłem. <laughs> Zobaczcie, jakie fajne miejsce na koniec naszego nagrania. Mam nadzieję, że wszystkie filmiki Wam się podobały, że byliście całą tą wycieczkę ze mną. Baza i to, co tam widzieliśmy, dla mnie rewelka. Tenera 700 daje mi nowe możliwości i znowu poznaję okolice na nowo. Mam nadzieję, że Wy razem ze mną. Mam nadzieję też, że te kilka odcinków Wam się podobało. I co? I ja tutaj będę kończyć. Czas lecieć na chatę. Pokażę Wam jeszcze widoczek, gdzie się żegnamy, a jest to fajne miejsce, gdzie też warto zajechać. Pamiętajcie, że możecie znaleźć te moje trasy w aplikacji Yamaha MyRide, do czego Was zapraszam. Grajcie apkę i poszukajcie Michał Zaleszka. Możecie przejechać te trasy.
i przeżyć tą przygodę tak jak ja. Dla tych, którzy mało się najeździli podczas tego vloga, to jeszcze zaproponuję kilka odcinków będzie z samej jazdy, które nagrałem po prostu na powrocie, żebyście sobie pooglądali, jeśli chcecie. Więc dla tych wszystkich fanów wrzućcie sobie na telewizor 4K, sama jazda bez komentarza, sam hardcore. Więc ja zapraszam na te kolejnych odcinków. Tutaj już nic więcej nie będzie. Pokażę Wam jeszcze widoczek. Pamiętajcie, żeby dać subika, jeśli kanał się Wam podobał i ten materiał i kolejne. Może też Was zaciekawią. Wyślijcie znajomym, jeśli Wam się podoba, może macie takich znajomych, którzy też lubią takie materiały. Zapraszam Was na Instagrama, zapraszam Was na Facebooka. Fabiqa <laughs> wszędzie pełno. Ja już będę spadać na chatę, ale pamiętajcie, że by też zajrzeć na Patronite'a, są tam cele, w których możecie pomóc w osiągnięciu. Ja pokazuję Wam już tylko ten widoczek i do zobaczenia w kolejnych nagrywkach. Piąteczka, trzymajcie się, cześć!